Dzień dobry. Witam Państwa w Brwinowie, jednej z najpiękniejszych podwarszawskich miejscowości. Wbrew pozorom nie stworzył jej Stanisław Lilpop. On tylko pozwolił na jej rozwój, pozwolił jej rozkwitnąć. Stanisław Lilpop pomyślał i tak też zrobił, zapraszając znamienitych obywateli z Warszawy, ludzi kultury, nauki, sztuki, że tylko wśród zieleni, że tylko wśród lokalnego społeczeństwa można się rozwijać, można tworzyć, można żyć w zgodzie ze sobą i z naturą. Stąd, kiedy zaczynałam pisanie sagi Stulecie Winnych, nie miałam żadnych wątpliwości, gdzie chciałabym osadzić jej akcję. Brwinów, miejscowość, w której mieszkam. Miejscowość dynamicznie, wspaniale rozwijająca się. Miejscowość, która teraz rozkwita i zaprasza Państwa w nasze strony. Zaczęło się to w roku dwa tysiące czternastym wraz z powieścią Ci, którzy przeżyli. A kończy się wraz z początkiem, mianowicie z powieścią Stulecie Winnych Początek, która opowiada o losach Antoniego Winnego i Bronisławy, jeszcze Wielichnowskiej, która to para w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym bierze ślub. Co z tego wyniknie? Ile dzieci się urodzi? Jakie będą miały przeżycia? Co się stanie do momentu wybuchu pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej i mam nadzieję, że nie trzeciej, możemy przeczytać w tych wszystkich powieściach. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam i do lektury, i do naszej miejscowości. Przypomnę, mamy tutaj co zwiedzać, co pokazać, co zobaczyć. Jest piękny park z ogrodem botanicznym, jest zagroda, czyli miejsce, w którym skupia się Towarzystwo Przyjaciół Brwinowa. Wreszcie jest pałacyk zbudowany przez Stanisława Lilpopa, stawisko w prezencie dla córki Anny, która poślubia na początku niechętnego Lilpopowi, niemiłego jego sercu młodego poetę i pisarza Jarosława Iwaszkiewicza. Ale wiemy, że z tego stworzy się szczególny związek, też opisany i na kartach powieści. Wreszcie mamy Pałac Wieruszów. Autentyczny pałac, bardzo zaniedbany. W tej chwili dostaje drugie życie, jest rewitalizowany i tam będzie się mieściła tak zwana okejka, czyli nasz ośrodek kultury. Serdecznie Państwa zapraszam i do lektury, i do zwiedzania naszej pięknej miejscowości. Dziękuję. Ałbena Grabowska.